Moi kochani, dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć kilka słów na temat rozwoju ruchowego dzieci w wieku wczesnym, wieku przedszkolnym, w wieku dwóch, trzech, czterech lat. Zapraszam bardzo serdecznie. Mam takie wrażenie, że my, rodzice, bardzo często, bardzo często, bardzo mocno skupiamy się na rozwoju ruchowym naszych dzieci od urodzenia do mniej więcej półtora roku życia dziecka. Kiedy wtedy bardzo jesteśmy zainteresowane, zwłaszcza my mamy, tym, czy dziecko, czy dziecko już, już powinno się turlać, czy już powinno się przewrócić na drugi bok, czy już powinno siedzieć, czy już w końcu powinno chodzić. Zobaczcie, jak bardzo czekamy na te pierwsze momenty, pierwsze siadanie naszego dziecka. Najpierw pierwsze obracanie się, potem pierwsze siadanie, potem właśnie pierwsze kroki naszego dziecka. I uważamy, że to już jest jakby szczyt, szczyt cudownych możliwości naszego dziecka, kiedy ono zaczyna chodzić. Mam jednak takie wrażenie, że ten pierwszy rok życia naszego dziecka bardzo skupiamy się na tym rozwoju motorycznym, szukamy różnych opracowań, czekamy na to, kiedy te wszystkie pierwsze rzeczy nasze dziecko zacznie robić. Natomiast potem mam wrażenie, że już tak bardzo się nie interesujemy tym rozwojem ruchowym, tak bardzo nie dociekamy, czy to już jest normą, czy nie. A myślę sobie, że trochę szkoda. Myślę sobie, że trochę szkoda, nawet bardzo szkoda, dlatego że rozwój ruchowy Twojego dziecka ma bardzo duży wpływ na rozwój jego inteligencji, na rozwój jego struktur mózgowych, na umiejętności, które będą potrzebne mu docelowo w szkole i w życiu społecznym, funkcjonowaniu z rówieśnikami. Ale po kolei. Dlaczego ten ruch jest tak ważny? Po pierwsze, myślę, że to bardzo oczywiste dla każdego, dla każdej z Was. Rozwój jest swoistym lekarstwem. Ruch jest lekarstwem, dlatego że buduje odporność organizmu Twojego dziecka, Twoją, Twojego dziecka w bardzo dużej mierze. Pamiętam, kiedy mój pierworodny syn był bardzo mały, bardzo chuchałam i dmuchałam. Ubierałam go bardzo szczelnie i bardzo, bardzo mocno, żeby się nie przeziębił, żeby zawsze było mu ciepło.
I pamiętam, któregoś dnia spotkaliśmy się z siostrą mojego męża i jej dzieckiem. Mój Nikodem był bardzo poobtulany i bardzo poubierany, natomiast jej maluch wcale nie. Miał delikatniejszą kurteczkę, lżejszą, mimo wiatru nie był tak szczelnie pootulany jak mój Nikodem. I wtedy zauważyłam, zaczęłam myśleć i zauważyłam, że, że tamto dziecko jest odporniejsze, że tamto dziecko mniej choruje niż moje dziecko. Mój Nikodem bardzo szybko łapał przeziębienia wszelkiego rodzaju. I myślę sobie, że jako mama przesadzałam z pewną nadopiekuńczością i zbyt grubym ubieraniem mojego dziecka. Wydawało mi się stosownym do pogody, a tak naprawdę moje dziecko było spocone i szybciej wszelkie infekcje go dopadały. Ale nie tylko jakby w kwestii ubioru jest rzecz. Dziecko grubiej poubierane ma mniejszą swobodę ruchu na, na dworze, czy poruszając się, biegając, skacząc i tak dalej. Więc pierwszą rzeczą, dla której ruch jest bardzo potrzebny naszemu dziecku, to zwyczajnie budowanie odporności tego małego organizmu. Na tej bazie dziecko będzie jakby budowało całe życie. Druga ważna rzecz, nie wiem czy wiecie, ale zbyt mało ruchu powoduje agresję u dzieci. Dzieci, które nie mają możliwości spędzenia czasu na dworze, nie mają czas, nie mają możliwości wyładowania swojego nadmiaru energii, potrzeby ruchu na zewnątrz, biegając, skacząc czy bawiąc się w jakikolwiek sposób ruchowo właśnie, wtedy wpadają w agresję. Bardzo wielu, wiele nauczycieli w przedszkolu nie umie poradzić sobie z wieloma problemami dotyczącymi właśnie nadpobudliwości psychoruchowej czy, czy zachowań agresywnych, gdzie przedtem dzieci, kiedy dzieci w przedszkolu spędzają bardzo dużo czasu na siedząco. Wszystkie zabawy jakby edukacyjne, większość zabaw edukacyjnych jakby prowokuje siedzenie tych dzieci, a nie poznawanie świata czy edukacji w ruchu. Dlatego bardzo ważna jest, jest ta kwestia, żeby mieć świadomość, że niedomiar tego ruchu jakby powoduje właśnie trudne reakcje emocjonalne u twojego dziecka być może. Poza tym ruch jest takim czynnikiem, który, który bardzo mocno wpływa na, na skoordynowanie półkul mózgowych twojego dziecka, zwłaszcza ruch naprzemienny, marsz, bieg, czy ruchy właśnie naprzemienne, skłony naprzemienne. Brak ruchu powoduje choroby, agresję, trudności w skupieniu uwagi później, sztywność ciała. Dzieci, które nie mają, nie mają możliwości ruchowych, są bardzo sztywne w swoim ciele. Dzieci, które mają bardzo mało przestrzeni na ten ruch, nie, nie potrafią, jakby nie mają siły w swoim ciele też. Następuje też wiotkość pewnych mięśni, nie, nie, partie mięśniowe nie są, nie są dobrze wystymulowane. Dzieci, które mają mało ruchu, nie mają wiary we własne możliwości, dlatego że nie mogą pokonywać kolejnych przeszkód, nie są w stanie sprawdzać siebie i swoich, swoich możliwości. Dziecko potrzebuje wejść na drzewo i z niego samodzielnie zejść. Wtedy, kiedy nie jest w stanie samodzielnie zejść z tego drzewa, jakby myśli sobie, że, że ono nie jest, nie ma czegoś, tak? Nie, nie buduje wiary w własne siły. Pokonywanie przeszkód powoduje, że dziecko buduje poczucie własnej wartości. Mierzenie się z różnymi trudnymi zadaniami. Zauważcie, że małe dzieci bardzo często i chętnie wdrapują się na różne przeszkody po to, żeby z nich zejść. Ale dlaczego to jest tak ważne? Właśnie dlatego jest tak ważne, że ono doświadcza wtedy poczucia mocy. Ja jestem w stanie wejść na taką wysoką górkę, na taki wysoki przedmiot, jestem w stanie z tego zejść. Czyli ja mam, mam moc, jakby buduję wiarę we własne możliwości, ja dam radę, we własne możliwości też przekraczania samego siebie i swoich możliwości. Dzieci, które, które mają zapewniony ruch, potrafią też współdziałać w grupie. Bardzo wiele zabaw, które odbywa się w grupie, pokazuje im, że one są w stanie coś zrobić, pokonać dany tor przeszkód na przykład z innymi razem dziećmi. Więc myślę, że to są takie czynniki, które są niezmiernie ważne. Myślę, że więcej jakby nie trzeba dawać argumentu Państwu na to, żebyście mieli świadomość, że ten ruch w życiu Waszego dziecka jest bardzo, bardzo ważny. Co zatem robić? Zatem zapraszam Państwa do podejmowania aktywności razem z dziećmi. Prowadzę, jak wiecie Państwo, różne wykłady, prelekcje dla rodziców i zwłaszcza kiedy spotykam się z rodzicami w dużych miastach, widzę takie niepokojące mnie bardzo zjawisko. Rodzice są tak zabiegani, tak bardzo nie mają czasu, że nawet po przedszkolu Ten czas z dzieci, tego czasu z dziećmi nie mają. A jeśli go mają, chcą mieć chwilę, żeby odetchnąć, jakby uspokoić siebie, swoje, swoje nerwy, wypocząć po pracy. I bardzo często w tym domu, po tym przedszkolu dla tych dzieci pojawia się telewizor, laptop, a potem to już nie ma czasu, jest kolacja i pora spania. Chciałam zachęcić bardzo do podejmowania aktywności fizycznej razem z dziećmi, do wspólnych spacerów, jazdy na rowerze, wspólnych wyjść na basen, nie jako zajęcia dodatkowe dla Twojego dziecka, ale jako alternatywa wspólnego, aktywnego spędzania czasu z Twoim dzieckiem, dlatego że dziecko będzie naśladowało Twoje nawyki. Wtedy, kiedy Ty położysz się na kanapę i będziesz oglądało telewizor, oglądał telewizor, ono też tak będzie robić. A wtedy, kiedy Ty podejmiesz aktywność fizyczną, ono też będzie tak wypoczywać, aktywnie wypoczywać. Wtedy jakby resetuje się Twój mózg, dotlenia się mózg Twój i dziecka. Więc jakby myślę, że same, same dobre rzeczy tylko z tego wynikają, z takiej, z podjętej, z podjęcia takiej aktywności. Zachęcam, nie wiem, ale pewnie zauważyłeś i pewnie powiesz sobie, ach tam, te wspólne spacery, ja takie lubię, a moje dziecko się nudzi. Tak, to prawda. Myślę, że większość dzieci bardzo nudzi się na tych spacerach, ale dziecku trzeba wymyślić oprawę do spaceru, czyli wymyślić historię. Pamiętam, jak byłyśmy w górach, kiedy Marysia jeszcze była mała, miała dwa i pół roku i postanowiliśmy, że razem z dziećmi przejdziemy do schroniska. Ta droga nie, była dosyć łatwa i spokojna, natomiast było trzeba przejść trzy czy cztery kilometry trasą właśnie taką górską, górskim szlakiem. Była zima, więc jakby tym bardziej utrudnienie. I moja Marysia po, po kilku krokach jakby chciała, żeby ją nieść. Jak wiecie, mamy trójkę dzieci, więc trudno by było nieść nam ich wszystkich. W związku z czym um, pamiętam, że na bieżąco wymyśliłam Marysi bajkę. Powiedziałam jej, że to jest kraina lodu i że my teraz pójdziemy w tej krainie lodów i będziemy szukać e, wróżek, śladów wróżek, które zostawiły w tym lesie. Wróżki, jak wiesz, Marysiu, mówiłam do niej, opiekują się różnymi zwierzętami. Może znajdziemy tropy niektórych tych zwierząt. I faktycznie szłyśmy dalej, snując sobie opowiadanie. Marysia podchwyciła, bardzo jej się spodobał ten pomysł lodowej naszej krainy. I szłyśmy razem w tym lesie, w tych górach i szukałyśmy tropów zwierząt i różnych śladów, które były na, na, w tym lesie, na śniegu. I w ten sposób doszłyśmy bez marudzenia, bez uciążliwości ze strony mojego dziecka do schroniska. Więc Podczas spacerów zachęcam Was do tego, żebyście stworzyli jakieś opowiadanie, albo żebyście powiedzieli dzieci, dzieciom, że będziemy teraz szukać na przykład wiosennych kwiatów po drodze, albo szukać kamieni, albo żab, albo będziemy teraz odkrywać tajemnice lasu, parku. Czy będziemy iść po murku na chodniku, który równocześnie będzie świetnym ćwiczeniem koordynacyjnym dla Twojego dziecka. Więc zapraszam do, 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 do takiej kreatywności podczas spacerów, do takiego myślenia o tym, co mogę, co mogę zrobić, żeby to było miłe i, i fajne, żeby dziecko naprawdę nie musiało iść z Tobą za rękę na chodniku, tylko mogło być twórcze i kreatywne podczas tego spaceru. Żeby spacer nie był, nie był nudą, że jeżeli nie spacer, to pograjmy razem w piłkę, pokopmy tą piłkę do jednej bramki, popodajmy, podajmy sobie tą piłkę, rzucajmy nią. Niech ten wspólny czas na świeżym powietrzu będzie, będzie dla Was przyjemnością, a nie, a nie koniecznością. Dziecko w wieku dwóch, trzech lat potrzebuje godzinnej aktywności ruchowej na dobę. Godzinnej aktywności ruchowej. Pomyśl, czy tyle Twoje dziecko dostarczasz jemu tyle aktywności ruchowej, najlepiej na świeżym powietrzu, gdzie w rozwoju ruchowym jest Twoje dziecko, czyli co powinno umieć już dziecko dwu-, trzyletnie, jeżeli chodzi o rozwój. Jesteście czasami, kochani moi, w klubie na pierwszych zajęciach i, i mam nadzieję, że już po tym czasie widzicie różnicę w rozwoju ruchowym waszych dzieci. Dzieci wspaniale potrafią już teraz odnaleźć się w kole wiązanym, potrafią iść po obwodzie koła, co jest nie lada wyczynem dla dzieci w wieku dwóch, dwóch i pół i trzech lat. Dzieci w tym wieku chodzą już dość stabilnie. Dziecko nie powinno chodzić na palcach, powinno chodzić na całej stopie. Zdarzają się takie przypadki, że dzieci chodzą na palcach. Wtedy radzę, żeby skonsultować to z ortopedą czy z fizjoterapeutą, żeby udzielił stosownej porady. Natomiast powinno już dosyć stabilnie chodzić, biegać. Tak jak powiedziałam, nie na palcach. Dziecko powinno potrafić wchodzić i schodzić po schodach. Jeszcze normą rozwojową jest, że dokonuje tego krokiem dostawnym, czyli stopa, stopa do stopy, nie chodzi jakby na przemian po schodach jeszcze, tylko, tylko dostawia nóżki na, na każdym stopniu. Powinno umieć podskakiwać, biegać, maszerować przy muzyce. Dzieci z reguły już umieją maszerować w rytm muzyki. Dzieci są w stanie odtwarzać dane ruchy, czy inscenizować ruchem melodię, czyli rytm w danej muzyce. Potrafią powtarzać proste ruchy w piosence. Myślę, że możecie to zaobserwować, jak uczymy się w klubie różnych piosenek. Dzieci później odwzorowywują ten ruch. Wielu z Was mówi mi, że robią to w domu, więc bardzo się z tego cieszę, bo to znaczy, że się rozwijamy wspólnie. Dzieci potrafią chodzić po czworakach, po czworakach, potrafią czworakować, utrzymują też równowagę na szerszych murkach, jak gdzieś idziecie. Potrafią się wspinać na niewielkie przedmioty, dlatego my często też się wspinamy na różne rzeczy, chodzimy po poduszkach czy po różnych strukturach, żeby dzieci były w stanie jakby pokonywać te przeszkody i stymulować też swoje stopy. Dzieci są w stanie ustawić się w pary i w pociąg. Na ruch w tym wieku składa, na ruch, na formy ruchu składają się też, składa się tak zwana motoryka duża i motoryka mała. Co to jest i po co jest to potrzebne? Jeśli mówię o motoryce dużej, mam na myśli ruchy dużych partii mięśniowych, czyli całych rąk, całych nóg, brzuszka, plecków, wszystkich mięśni, dużych partii mięśniowych w naszym ciele. I bardzo często nauczyciele też w przedszkolu rozwijają najpierw motorykę dużą, czyli najpierw mięśnie obręczy barkowej, mięśnie szyi, klatki piersiowej, brzucha, nóg, po to, żeby ukształtować prawidłowe napięcie w tych mięśniach, po to, żeby docelowo dzieci potrafiły skoordynować swoje ruchy, zorientować się w przestrzeni, żeby potrafiły reagować na różne zmiany pozycji swojego ciała i utrzymywać w tym równowagę. Docelowo te grupy dużych partii mięśniowych potrzebne są po to, żeby dziecko umiało, było w stanie nauczyć się czytać i pisać. Zwłaszcza przy nauce pisania e, potrzebujemy najpierw prawidłowego napięcia obręczy barkowej e, i całej naszej ręki. E, jeżeli nie ma tego, no to nawet terapeuci pierwsze co robią, to ćwiczą właśnie te grupy mięśniowe. Po, poza tym potrzebujemy motoryki małej. Nie wiem, myślę, że Państwo wiecie, my to bardzo jakby o to dbam i rozwijam i duże partie mięśniowe, czyli motorykę dużą i motorykę małą u Państwa dzieci, dlatego że wiem, jakie to ważne w różnych procesach edukacyjnych Państwa dzieci.
Bardzo dużo ćwiczeń wykonujemy też w zakresie motoryki małej. Nawlekamy koraliki na patyczki po szaszłykach na przykład, na druciki kreatywne. Przewlekamy. Ostatnio jak mieliśmy zajęcia z krawcowej, przewlekaliśmy przez dziurki sznurki, wełnę, rozwijaliśmy wełny i zwijaliśmy je z powrotem w motek. To było trudne zadanie dla dzieci, ale wszystkie, wszystkie też te sypkie nasze sensory box, które przygotowywuję dla dzieci, mają za zadanie właśnie ćwiczyć motorykę małe, małą, ćwiczyć um, mięśnie um, dłoni i mięśnie palcy, po to, żeby ukształtować tutaj prawidłowe napięcie mięśniowe. Również Państwa zachęcam do tego, żebyście, moi drodzy, i w zakresie motoryki dużej podejmowali ćwiczenia. Można przy piosence, pewnie przez ten czas naszych pobytów w domu i braku jakby zajęć takich na miejscu, w klubie przedszkolaka, zaproszę Was też do piosenek, w których będzie różnego rodzaju pokazywanie, czy ćwiczenie rączek, czy nóżek, czy masażyki. Myślę, że nagram jeszcze taki materiał dla Państwa. Natomiast jakby pokazać chciałabym bardzo dzisiaj, jak bardzo, bardzo ważne są te elementy po to, żebyście Państwo mogli prawidłowo nadzorować rozwój Państwa dzieci, żebyście mieli Państwa świadomość, że jak ktoś, ja czy później nauczyciel w przedszkolu, mówi, um, mówi Wam, drodzy Państwo, o tym, że w zakresie motoryki dużej coś jest nie tak, albo w zakresie motoryki małej. Bardzo często mam wrażenie, że rodzice bagatelizują to, mówią, ach tam, co mi ta motoryka, ważne jest dla mnie, czy dziecko umie czytać, czy pisać. Um, jakby i tylko takich informacji oczekują. Natomiast chcę powiedzieć, drodzy Państwo, że wcale nie. Jakby to jest pierwszy krok i pierwszy warunek ku temu, żeby dziecko prawidłowo się rozwijało w różnych aspektach, również w aspekcie intelektualnym, ponieważ docelowo jakby ruch i te stymulacje ruchowe mają bezpośrednie przełożenie na dotlenienie mózgu, na skoordynowanie półkul mózgowych i na prawidłowe funkcjonowanie i naukę czytania i pisania Państwa dzieci docelowo. Bardzo dziękuję. Kochani, myślę, że, że chociaż troszkę podzieliłam się z Wami swoją wiedzą, swoim doświadczeniem i mam nadzieję, że ten filmik okaże się dla Was przydatny i coś wniesie do Waszego rodzinnego życia. Zwłaszcza teraz w czasie takiego pobytu przymusowego w domach. Bardzo proszę, dajmy dzieciom możliwość tej aktywności fizycznej, dajmy dzieciom możliwość pohasania, poskakania na, na łóżkach, przeskakiwania przez poduszki, wojny na poduszki, czy wielu innych kreatywnych zabaw. Jak będziecie mieli czas, to zapraszam, żebyście przesłali zdjęcia swoich aktywności ruchowych w domu. Może kogoś też to zainspiruje. Dziękuję Wam serdecznie. Pozdrawiam Was, kochani. Do zobaczenia. Pa!